Cześć, witam Was na kanale Athletic Development. Ja nazywam się Alex i to jest druga część rotacji w barku. Tak jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, który by the way koniecznie musicie zobaczyć, link klasycznie znajdzie się w opisie i pod koniec tego filmu. Staw ramienny potrzebuje pełnego zakresu rotacji do prawidłowego funkcjonowania i długiego, bezkontuzyjnego życia. Dzisiaj zajmiemy się ogarnięciem wewnętrznej rotacji. Pełen zakres to około 80 stopni, czyli w tym ruchu powinniście móc dotknąć mniej więcej palcami ziemi. Niestety u większości z nas brakuje zakresu wewnętrznej rotacji, co kończy się obrzydliwą i nieludzką kompensacją, czyli bark wyłazi do przodu. Z czasem niszcząc obrąbek stawowy, kaletki, ścięgna i więzadła, etc., etc. Do czego przyda nam się najbardziej wewnętrzna rotacja, jeśli chodzi o środowisko treningowe? Brak tego zakresu najbardziej da się we znaki przy dipach, muscle-upach czy chociażby przy dwuboju, gdzie wyciągnięcie sztangi wymaga pełnego zakresu w tejże rotacji. Czyli innymi słowy, najbardziej przerąbane mają crossfitery. Zanim przejdziemy do kilku praktycznych praktyczności, warto wspomnieć, jakie mięśnie mogą ograniczać nam wewnętrzną rotację. Otóż najczęściej problem tkwi w zewnętrznych rotatorach takich jak tylny aktor naramiennego, podgrzebieniowy, obły mniejszy, a czasem tylnej części torebki stawu ramiennego. Na szczęście wszystkie te struktury są ulokowane blisko siebie z tyłu barku, dlatego też załatwimy je przy pomocy jednej mobilizacji z udziałem piłeczki. Waszym zadaniem jest tu przeszukać tył barku w poszukiwaniu punktu, który boli troszeczkę bardziej niż jesteście w stanie wytrzymać. Jeśli już go znajdziecie, dorzucamy rotację. Jeśli jesteście zbyt delikatni, to można zacząć pracować w tym rejonie przy wykorzystaniu ściany. Jeśli chodzi o rozciąganie, to wykorzystamy tu tak zwane rozciąganie śpiącego. I tak jak w poprzednim odcinku, musicie się rozciągać w dobrej pozycji, czyli broń Boże, nie na wywalonej kończynie. Staw ramienny wsadzamy do tyłu torebki, przygniatamy go do ziemi swoim cielskiem, żeby się nie odrywał, bo jak już wiemy, będzie to kompensacja, której chcemy uniknąć. I zaczynamy się rozciągać. Świetnie sprawdzi się tu technika napnij, rozluźnij.
Lecimy dalej. W tym ćwiczeniu przyda nam się sztanga, która po pierwsze będzie utrzymywać bark przyklejony do ziemi, a po drugie zmobilizuje lekko jego przednią część. Kładziemy się na plecach, dociskamy sztangę nogą i zaczynamy wykonywać ruch wewnętrznej rotacji tak głęboko, jak pozwala nam na to nasza mobilność. Ok, jak już jesteście rozciągnięci i wygnieceni, przyszedł czas na zbudowanie motoryki w nowym zakresie ruchu, który właśnie wypracowaliście. Wykorzystamy do tego niezbyt ciężki hantel. Pamiętajcie, że w trakcie całego ćwiczenia bark musi stabilnie przylegać do podłoża. W przeciwnym razie będziecie po prostu pogłębiać dysfunkcję. Pamiętajcie również, żeby przytrzymać sekundę w końcowym zakresie ruchu.
I to już tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie obczaić nasze poprzednie materiały, a także dać subskrypcję na YouTubie oraz polubić nasz profil na Facebooku. A my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Na razie.